Nie ma znaczenia, że to jest nowy rok. Posiedzę sobie z moją córeczką, potem pojedziemy na wakacje. Kiedyś miałyśmy tak z Ksenią taką rozmowę. Teraz to już jest twój mężczyzna. To jest tylko już mój syn. Ja nigdy w nic nie będę się wtrącać. Jak będziecie chcieli spędzać czas ze mną, to będę tylko i wyłącznie szczęśliwa.
Czy pani Justynka weźmie sprawy w swoje ręce i wyprawi synowi piękne wesele?
Muszę skończyć już gadać.
Dzień dobry Państwu, Klaudia Lewandowska, Kozaczek.pl, a ze mną Justyna Steczkowska. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu.
Pani Justynko, dzisiaj mamy Sylwester i Nowy Rok już dosłownie za kilka minut. Jakie postanowienia? Bo ja wiem, że zawsze, kiedy jest 1 stycznia, kobiety mają jakieś postanowienia, nie wiem, zmiany, odmiany, a u pani jak to wygląda?
Wiesz co, nie ma znaczenia, że to jest nowy rok, ale życzę Państwu, żebyście byli konsekwentni w swoich postanowieniach, bo to chyba jest jedyny klucz do sukcesu, to konsekwencja. A jakie ja mam postanowienia? Uczę się nowych rzeczy, organizuję sama koncerty, takie biletowane, więc najważniejsza część, jeśli chodzi o pracę artysty. Jestem bardzo z siebie dumna. Mój syn mi dzielnie pomaga. Poza tym na 30-lecie przygotowaliśmy tysiące wspaniałych rzeczy dla moich fanów, bo jestem bardzo szczęśliwa i wdzięczna im, że tyle lat przetrwaliśmy razem, więc bardzo różne koncerty, i Demarczyk, i Cyganie, i Maria Magdalena w planetariach, więc naprawdę niezwykłe koncerty, więc zapraszam Państwa serdecznie. Poza tym Mezalianse Steczkowskiej, czyli duety, których się Państwo nie spodziewacie po mnie. Cały rok mamy już jak gdyby zaplanowany, mnóstwo pracy i tak skończy się Sylwester, ja mam tylko 5 dni wolnych, posiedzę sobie z moją córeczką, potem pojedziemy na wakacje, a potem jest naprawdę od powrotu do końca roku cały czas młyn koncertowo, kreatywno, wizualny, więc dużo pracy.
Lata lecą, z roku na rok jesteśmy coraz starsi, po pani oczywiście tego nie widać, ale możemy to zobaczyć po dzieciach, jak to mówią. No i ostatnio też zaręczyny pani syna. Czy to już jest ten etap, gdzie czuje się pani spełnioną mamą, że może go wypuścić i oddać jakiejś kobiecie w ręce?
Nie no, oczywiście, wiesz, to przecież to nie moje decyzje, ale wiesz, to kiedyś miałyśmy tak z Ksenią taką rozmowę. Już nie pamiętam, czego to dotyczyło, ale chyba jakiegoś wyjazdu. I powiedziałam i wtedy coś takiego, co zawsze jest dla matki i piękne, i trochę trudne. No bo zawsze dzieci dla mamy są takie, to jest najważniejsza w ogóle część twojego życia, to są dzieci, bycie mamą. Ale powiedziałam Kseniu, teraz to już jest twój mężczyzna. To jest tylko już mój syn. Od ciebie zależy, jak będziecie sobie radzili, też od niego oczywiście, jak pójdziecie razem przez życie. Ja nigdy w nic nie będę się wtrącać, zawsze tylko będę pomagać. A jak będziecie chcieli spędzać czas ze mną, to będę tylko i wyłącznie szczęśliwa. Więc zrób tak, jak czujesz i jak uważasz, że powinno być zrobione między wami, a ja w niczym nie będę przeszkadzać.
I myślę, że to była taka ważna rozmowa, która mówiła, gdzie są priorytety. Jak syn wychodzi z domu, to jego żoną jest inna kobieta i mama już tu nie ma nic do powiedzenia. Po prostu.
I też najważniejsze, że mama dobrze wychowała syna, a właśnie tutaj się mówi, że takie tradycyjne wesele zawsze wyprawiają rodzice i ja mam pytanie, czy pani Justynka weźmie sprawy w swoje ręce i wyprawi synowi piękne wesele, czy jednak zostawi to w jego rękach?
Ja niczego nie zrobię bez zgody mojego syna i jego narzeczonej. To jest ich życie, ich wesele, ich szczęście. Za każdym razem jestem chętna do wszelkiej pomocy, ale to mogę zrealizować tylko ich pomysły, jeśli takiej pomocy będą oczekiwali ode mnie. I tyle. <laughs> Właśnie syn mój mówi, że muszę skończyć już gadać, więc
Dobrze, więc w takim razie oczywiście wszystko zostaje w jego rękach. Pani Justynko, życzę pani wszystkiego dobrego na nowy rok.
bardzo dziękuję. A ja wam wszystkim, słuchaczom i oglądającym Kozaczka, tak? I wszystkim tym, którzy po prostu nas teraz oglądają. W 2026 roku mamy rok konia, więc wszystko to, na co pracowaliście w 2025, teraz będzie pędziło galopem po to, żeby się spełnić, więc bądźcie pełni dobrych myśli, pełni miłości do siebie, bo to ważne, i szczęścia po prostu. Życzę wam, żeby te galopujące marzenia dobiegły do nieba i spełniły się wszystkie.
Ja też się podpisuję pod życzeniami pani Justynki. Dziękuję bardzo. Życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku.
Dokładnie. Wszystkiego dobrego.